Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj znowu jestem w czapce, bo zau- zauważyłem, że w poprzednim filmiku, gdzie też jestem w czapce, jest bardzo dużo wyświetleń, więcej niż tysiąc, a to dla mojego nowego kanału jest bardzo dużo. I dzisiaj chcę odpowiedzieć na taki komentarz Krystiana Talmy. On dużo zadał ciekawych pytań i przeczytam po kolei jego zdania i będę odpowiadał. Piszę najpierw: hejka, fajnie mówisz po, po, w języku polskim. Dziękuję już, <laughs> nie wiem, nie mogę powiedzieć, że już to wiem, ale ostatnio dużo czytam od was, że, że dobrze mówię. Mam nadzieję, że to jest prawda. Dalej Krystian pisze, e, czy byłeś w wojsku i czy chciałbyś walczyć, e, jeśli Rosja rozpoczęłaby ofensywę? E, ja nie byłem w wojsku, bo, bo się nie nadaje. Ja mam bilet wojskowy, w którym jest napisane, że jestem nieprzydatny do wojska, ale jest napisane też, że kiedy będzie normalna taka już wojna, to wtedy będę musiał coś tam robić, na przykład pracować jako kierowca albo jeszcze coś. E, czy chciałbyś walczyć, jeśli Rosja rozpoczęłaby ofensywę? E, gdyby Rosja rozpoczęła ofensywę, ja bym nie chciał walczyć, bo uważam, że moje życie, moje życie jest po prostu, prosto, jak to powiedzieć, naj, najcenniejsze, co w ogóle mam, to jest moje życie. I czemu ja muszę oddawać swoje życie za jakiegoś polityka? Za, jakie, za dwóch polityków, nie, nie wiem, jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. Czemu ja muszę oddawać swoje życie za tych polityków? To jest wojna nie nasza, to jest wojna tych polityków. A umierać e, powinno dużo ludzi za nich, nie? Ja uważam, że to jest nienormalne. Dalej Krystian pisze, że nie, rozum, nie rozumiem, dlaczego tak łatwo poszło e, separatystom z regularnym wojskiem. Chodzi mi o to, że były filmiki, na których separatyści uzbrojeni jedynie w A K zatrzymywali e, kolumny B M P i rozbrojali żołnierzy. Wyglądało to tak, jakby wschodnia Ukraina chciała przejść na stronę Rosji. Powiem tak, że tak, separatyści uzbrojeni, uzbrojeni jedynie P K. To może tak wygląda, ale e, wszyscy wiedzą, że pomaga Rosja i pod tymi e, separatystami e, jest dużo normalnych e, rosyjskich wojskowych. E, ja na przykład, kiedy przejeżdżałem, e, kiedy jechałem gdzieś tam blisko, no nie, nie tak powiem, powiem tak, kiedy e, nasze miasto było pod, pod władzą e, separat, separatystów, ja słyszałem dużo e, osób z akcentem rosyjskim. Bo wiecie, e, Rosjanie mają inny akcent, taki trochę niż Ukraińcy. E, co dalej? E, zatrzymywali kolumny B P M, rozbrojali żołnierzy. E, wyglądało to tak, jakby wschodnia Ukraina chciała przejść na stronę Rosji. Tak jest właśnie. E, dużo tutaj w moim mieście i w ogóle trochę dalej ludzi chcą przejść na stronę Rosji. W moim mieście już mniej, bo tutaj jest Ukraina, a jak na przykład pojedziesz gdzieś tam do, do Donecku albo do Lugańsku, to tam po prostu mi się wydaje, że ciężko będzie znaleźć ludzi, którzy chcą zostać z Ukrainą. Bo ja powiem, czemu tak jest, bo kiedy przyszli separatyści do naszego miasta, tutaj do Słowiańsku, do Słowiańsku, do Słowiańska chyba, nie? Kiedy przyszli separatyści, co pierwsze, co oni zrobili tutaj, włączyli wszędzie ros, rosyjską telewizję. Po prostu nie było żadnego ukraiński, ukraińskiego kanału, wszędzie tylko, tylko była Rosja. Czemu tak? Bo na rosyjskich kanałach jest w ogóle inna informacja. W ogóle wszystko jest po innemu. Na ukraińskich kanałach mówią, że Rosja tam napadła w Donecku na, na ludzi, na ludzi. Na rosyjskich kanałach już mówią, że Ukraina napała na tych ludzi. I po prostu ludzie już nie wiedzą, co, co robić, co, co słuchać i w co, w co wierzyć. I tak naprawdę, e, kiedy jesteś długo już, długo bardzo znajdujesz się pod wpływem e, telewizji, wpływem takiej informacji, internetu i wszystkiego tego, e, to zaczynasz po trochu wierzyć w to, że, że Rosja jest taka fajna, e, że Ukraina jest w ogóle e, złą dzierżawą. No i zaczynasz już chcieć, chcieć, pojawia się chęć do Rosji. No, u mnie takiego nie ma i to jest dobrze. Tak, idziemy dalej. Krystian dalej pisze, że wiem też, że społeczeństwo Ukrainy jest zdegustowane sytuacją polityczną w kraju, ale nie wiem, czy dokonałaby się, dokonałaby zmiany na lepsze. E, to znaczy, może wybrałaby prorosyjskich przedstawicieli władzy. E, powiem tak, że e, poprzednia władza, która tutaj była, była, ona właśnie była prorosyjska, tak? E, my wszyscy, wszyscy wiemy, że ten Janukowicz, który był, on po prostu nawet nie mógł normalnie coś powiedzieć po ukraińsku. Tyle żartów jest na internecie, na YouTubie, gdzie on normalnie nie może powiedzieć po ukraińsku choinka. U nas to będzie jolinka. A on mówi noworiczna i taka długa, długa pauza i mówi noworiczna i po rosyjsku jolka. No, to taki żarcik. Ale tak jest, on tak naprawdę nie zna dobrze ukraińskiego i mi się wydaje, że on był po prostu z Rosji. Ale tego nikt nie wie. Dalej, co pisze Krystian? Ja nie oceniam, bo Ukraina należy do Ukraińców i mają prawo do demokratycznych wybór, ale osobiście wolałbym proeuropejski kierunek. Tak, dużo ludzi już e, e, wiedzą, że Ukraina należy do nich. E, to się stało na przykład w dwa tysiące czternastym roku, e, Ukraińcy uznali, że Ukraina należy do nich, do nas i po prostu e, zaczę, zaczęli wychodzić na Majdan, do Majdanu, czy jak powiedzieć dobrze, nie wiem. I wtedy po prostu coś, coś było fajnego, bo wszyscy już myśleli, że e, przemoga, nie? Że będzie teraz e, nowa władza, która będzie wybierać proeuropejski kierunek. No, ale już minęło dwa lata i nie ma tego proeuropejskiego kierunku. Wszyscy myśleli, że od razu będzie e, wjazd do Unii bez wiz. Tego nie ma, nadal nie ma. I coraz e, jest gorzej w, e, uzyskać na przykład wizę, jest coraz trudniej, coraz ciężej. Ale tak w sumie większość Ukraińców już chce do Europy, do Unii. Jednak czy Ukraina zdaje, osob- zdaje sobie sprawę z faktu, że nikt jej nie pomoże, jeśli sama sobie nie pomoże? Jeśli chodzi o korupcję, to zależy wszystko od samych Ukraińców. Ktoś daje, a ktoś bierze. Tak, korupcja tutaj jest po prostu e, dużo, dużo tej korupcji jest, ale wiecie czemu? Bo na przykład ja idę, e, chcę załatwić na przykład sobie prawo jazdy. Ja e, pierwszy raz daję egzam, egzamin, wiem, że wszystko było prawidłowe, a po prostu nie zdałem go. Drugi raz zdaję, trzeci i po prostu już, już widzę, że po prostu tam coś jest e, nie tak, e, że po prostu nie wiem, jak to powiedzieć, oni specy- specjalnie robią tak, żeby ja nie mógł normalnie zdać ten egzamin, tego egzaminu i żebym zapłacił łapówkę i wtedy łatwo od razu otrzymam na przykład prawo jazdy. Albo i ta, tak jest w każdej dziedzinie. Na przykład pójdziesz sobie do, do jakiegoś tam lekarza na badanie albo jeszcze gdzieś i po prostu nie możesz sobie normalnie, normalnie załatwić, co, co potrzebujesz. Wszędzie oni nie chcą pracować, jest taka biurokracja, oni chcą na przykład coś od ciebie, mówią, trzeba zapłacić, trzeba tam kupić na przykład, nie wiem, Po prostu wprost nie mówią. Mówią na przykład, trzeba kupić papier do drukarki, czy coś takiego podobnego. Tego jest bardzo dużo. I ja uważam, że musi coś zmienić się tam, na górze, we władzy, że będzie, nie wiem, będzie to karane na przykład. Bo u nas to jest niekarane w ogóle, to jest normalne. A gdybym wiedział, że za łapówkę dostanę karę albo więzienie, to wtedy bym nie dawał w ogóle łapówki. I no, to pierwsze i coś, jasne, że coś musi zmienić się w samych, w samych ludziach. Rząd Ukrainy obiecał reformy. Czy są już jakieś? Tak, reformy są, już jest nowa policja i co jeszcze? No, po trochu coś się zmienia, na przykład tam w przepisach coś się zmienia i coś. No, ale ja teraz mieszkam w Polsce i tego wszystkiego tak dokładnie nie wiem, ale tak mi się wydaje, że po trochu się zmienia. Jeśli nie będzie reform, to Ukraina się nie rozwinie. Tak, zgadzam się z tym. Wiem, że reformy, które też przechodziła Polska w latach dziewięćdziesiątych, były bardzo bolesne i ciężkie dla obywateli, ale wy możecie je przeprowadzić lepiej, uczyć się na błędach innych. Inna kwestia to przekazanie e, przez Polskę środków dla Ukrainy na budowę dróg przy granicy z Polską. Chodzi o to, że nie oznaczała ona, że Ukraina ma zatrudnić byłego polskiego ministra. Jeden z polskich byłych ministrów, Nowak, który się nie sprawdził na stanowisku, teraz został ministrem infrastruktury na Ukrainie. Tego nie wiedziałem. Człowiek podejrzany o przyjęcie łapówki i do tego niekompetentny. Nie powinien, nie powinien być wybrany przez władze Ukrainy jako minister. To też może pogorszyć relacje polsko-ukraińskie. Ja tego nie wiem. W polityce w ogóle nie bardzo, nie bardzo się znam na polityce, na polityce, ale Ale bardzo bym chciał, żeby Ukraina i Polska miała, miała dobre relacje. No to wszystko. Piszcie coś podobnego, będę odpowiadał. Staram się odpowiadać od razu w komentarzach, ale ostatnio jest dużo tych kom- komentarzy. Dużo tych komentarz, komentarzy. Nie wiem, jak powiedzieć dobrze. Staram się odpowiadać, ale na wszystkie komentarze mogę nie zdążyć odpowiedzieć. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój kanał, proponujcie tematy, udostępniajcie, udostępniajcie gdzieś tam na portalach społecznych moje filmiki. Im więcej będzie ludzi na moim kanale, tym, tym jakościo, jakościowej, jakościowiej będzie e, moje filmiki. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia, pa!